Nie zanudzam. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Zobaczcie, kochani. Kolejny liliowiec się rozwinął. Oczywiście z nasionka. Piękna żółta gardziel. Falbanki. Może go zapylimy? Którego wybierzemy? Weźmiemy ten. Weźmiemy sobie pyłek i damy mu pyłek na słupek. Czekajcie, żeby to było dobrze widać. I powinien zostać zapylony. Może coś wyjdzie ładnego i ciekawego. Dobra. Mam nadzieję, że inna pszczółka, zanim się zamknie, nie usiądzie. A jakbyśmy chcieli, to z samego rana, jak się od razu liliowiec nam otwiera, bierzemy pyłek z innego, dajemy na słupek i musimy, kochani, zasłonić. To jest wtedy kontrolowane zapylanie. Oczywiście jestem na warzywniaku. Tu mam warzywa i od razu liliowce z nasionka. Piękne. Tutaj następny nam się otworzył. Kaśka, pomału tym tyłkiem, bo połamiesz. Zobaczcie, jaka fajna falbaneczka. Tutaj mamy bordowy z żółtym środeczkiem. Tych też już widzę, mam dużo. Tam jakiś pomarańczowy nam się chce otworzyć. Tutaj też piękny, bardzo jasny, z falbanką i też z nasionka. No, co ja tak powtarzam, wszystkie mam tutaj z nasiona. Niektóre są bardzo, bardzo podobne do rodziców, ale mogą minimalnie się różnić. Ten też identyczny jak mamuśka, pełny, ciemnobordowy, żółta gardziel. A tutaj hostę sobie dzieliłam, to mam sadzoneczki i wysiewałam rutewkę dwuskrzydłową, która już pomalutku pokazuje nam kwiatki. Oczywiście ona jest bardzo niska w tym miejscu, ogólnie osiąga ona z metr siedemdziesiąt nawet, ale w tym miejscu ma mało słońca i mało deszczu. Teraz przechodzimy do ogrodu, zobaczymy, co tam ciekawego się rozwinęło. Zapraszam.
A tu jeszcze pysz-, pyszności mam kabaczki, które uwielbiam leczo. Robię leczo z papryczką, a jeszcze do tego smażone mielone mięsko, pychotka. Będziemy zajadać. Ogóreczki też już zbierane, czyli witaminki też są. Pięknie wyrosła kanna, która uwielbia wodę. Kwiaty ma bardzo drobne, ale jeszcze nie kwitnie, ale bardzo ją uwielbiam za ten jej właśnie kolor liści. A obok już ma trzy latka albo cztery siewka liliowca, która również się sama wysiała u mnie. Już powtarzam, liliowce się same sieją. Można siać je do gruntu, ale bezpieczniej siać je w doniczkę wiosną na parapecie. Piękny, bordowy. Pierwszy rok to miał takie niewykształcone, nie miał tutaj tak mocnego bordo, ale już teraz co roku ma ten sam kwiatuszek. Ciemne kwiatki, żółta gardziel i takie fajną mozaikę na listkach. Z przodu na ogrodzie mamy pajączka brązowego. Zobaczcie, kuny wytarmosiły mu liście, ale on dzielny, odporny, podniósł kwiatostany do góry. Tutaj jak kupowałam, czy się wymieniałam, już nie pamiętam, ten kolor i tamten kolorek miał być inny. Trafiły się dwie takie same kępki, więc muszę je przesadzić i połączyć, albo po prostu podzielić na sadzonki. Śliczny. No i kolejny. Zobaczcie, dzisiaj chyba odcinek będzie o samych liliowcach. Ale jak tu nie pokazać, jak one są takie pełne, piękne i powabne. <laughs> Tutaj otwiera nam się, fajnie motylek lata, otwiera nam się floksik o drobnych kwiatkach. Wysiewałam go i zobaczymy, jaki kolor nam powstanie. On tutaj ma różowy środeczek z zieloną taką delikatnie obwódką. Już jak zaczął się pomalutku otwierać, mówiłam, że zakupiłam jako pomarańczowy. Miał być pomarańczowy. I kochani, kupujecie. Jeżeli, jeżeli macie możliwość, reklamujcie. Sadzonka Wam zostanie, a zwracają Wam pieniądze. Ja po prostu chciałam pomarańczowego, choć też Wam powiem, że ten jest ładny.
Ale oddali mi, przeprosili. Sprawdzeni sprzedawcy powinni wiedzieć, co sprzedają. Ja w ogrodzie, jak ktoś chciał sadzonki, zawsze zaznaczyłam sobie dany kolor i taki dawałam. Nasionka zawsze mówię, że nie musi wyjść. Idealny kolor, jaki zbieram. Więc co innego jest od ogrodnika wzięcie sadzonki, a kupienie i zapłacenie za dany kolor, a takiego koloru nie uzyskujemy. Dobra, koniec marudzenia, idziemy dalej oglądać ogród. Duży liliowiec, a zobaczcie, jaka tu kruszyneczka. Maluteńki. Tu przyłożę rękę i tu przyłożę rękę. Drobne kwiatki z dodatkiem czerwonego. Tutaj też kolejne floksy nam się otworzyły, ciemny róż. Tutaj mamy czosnek. I tu kolejne floksiki nam się będą otwierały, ale też widać, że już będą różowe. Pnącze, ziemniaczka, sercolistna. Listki jak serduszka, ale Wam powiem, jeżeli chcecie ją wprowadzić do ogrodu, to musicie naprawdę wiedzieć, że jest bardzo rośliną plenną. Ona puszcza ziemniaczki. Ma bulwę jak ziemniak i puszcza, zimuje ładnie w gruncie i puszcza nawet do dwóch metrów nowego ziemniaczka. Także trzeba ją kontrolować. U mnie bardzo dużo było siewek wyrywanych i przesadzanych w inne miejsce. Pnie się, potrafi wspiąć się nawet no, do sześciu siedmiu metrów. Zarośnie Wam altankę, także możecie sobie posadzić bardzo szybko rosnące pnącze, które zimuje w gruncie i ziemniaczka jest rośliną leczniczą, ale nic Wam o niej nie powiem, możecie sobie wygooglować, bo ja tam nie będę mówiła, jakie wartości ma, bo mam ją jako roślinę ozdobną. No i trafił się kolejny liliowiec. Tutaj mamy taki beżowy, brzoskwinkę z bordowym środeczkiem i zieloną gardzielą, a obok jest bardzo podobny, ale ma kolor żółty, żółta gardziel i bordowy dodatek. Tutaj mamy tego, co pokazywałam na początku i z niego braliśmy nasionka. To jest właśnie ten bordowy. Tylko zdarza się tak, kochani, jak kupicie pełnego, zdarza się tak, że on tego środka nie ma. Pierwsze kwiaty wydaje nam puste, dopiero później będzie dostawał pełne środki. Kolejne pączki, które nam się rozwijają, są pełniejsze, a pierwsze pączusie są po prostu puste.
Kielichowiec chiński, zobaczcie. Pokazywałam go tak dawno, ale jeszcze pięknie kwitnie. Jak wyda nasionka, też pozbieram, ale to dopiero do jesiennego konkursu, bo zanim on zawiąże nasiona, to będzie trzeba poczekać. Tak, Karolinko, to jest od Ciebie kielichowiec. Delikatnie różowy, z pięknym żółtym środeczkiem. Szczawiki też są u mnie, kochani, też rosną i kwitną. Te szczawiki wykopuję na jesień, wsadzam od razu do doniczki, gdy ich listki sobie przymarzną. Nie oczyszczam cebulek, tylko po prostu kopnę tutaj od dołu szpadlem, wtyknę sobie do doniczki i wynoszę na strych. Tak zimują u mnie szczawiki. Zdarza się, że jeżeli jest w miejscu suchym, choć tego nie lubi za bardzo, bo szybko nam więdnie, to one przezimują. Ale czasami mamy takie mroźne zimy i po prostu nam giną, więc warto zabrać część. A i tak jak się wykopuje, nie wszystkie cebulki da się wykopać, niektóre są bardzo duże, a niektóre po prostu odpadają takie kruszynki i potrafią odbić nam na drugi rok. Nie, liliowcu? Ołownik chce pić chlejusek, a tu w nim otworzyła nam się cytryneczka. Ołownik stoi w donicy przy liliowcu. Jest podwiązany do siatki, bo wiecznie mi wykłada je wiatr. Tutaj mamy pełnego liliowca i tam kolejny. I tutaj mamy kolejnego. I tu mamy, zobaczcie, kolejnego. Te falbanki ma za... No wiecie, jakie fajne. I tutaj mamy kolejnego. Tutaj widzicie, pokrzywa od sąsiada wychodzi. I tu jest kolejny. Tym kończymy dzisiejszy odcinek, który wyszedł nam liliowy. Liliowcowy, nie liliowy. A ja Wam, kochani, serdecznie dziękuję za obejrzenie i życzę miłego papa.